Po raz pierwszy Szkółka Piłkarska LZS Siedlików na czele z prezesem Adamem Grzybem zorganizowała Mikołajki. Łącznie w imprezie, która odbyła się w restauracji Zacisze, wzięło udział około 50 adeptów piłki nożnej. Tym najmłodszym towarzyszyli rodzice. Szkółka Piłkarska LZS Siedlików powstała zaledwie 4 lata temu i już ma w swoich szeregach kilka grup młodzieżowych. Od najmłodszego piłkarskiego przedszkola do juniora młodszego, a także seniorów grających na poziomie wielkopolskiej B-klasy. Klub ma swoją filię nie tylko w Siedlikowie, ale i w Niedźwiedziu.
Znaczy wiedzieliśmy, że drużyna seniorów jest ważna, ale żeby stadion żył, żeby był w pełni wykorzystany, to potrzebne są dzieci. Zaczęliśmy od dwóch grup, rozrosło nam się nagle to z 25 zawodników do 50, potem 75. Także no, mamy naprawdę dużo zadowolenia, że jest kogo szkolić i że mam nadzieję będzie narybek do drużyny seniorskiej.
Szkółka może już także mówić o sukcesach.
Jesteśmy nową szkółką. W tym roku wystartowały 3 zespoły w rozgrywkach zorganizowanych. Dzieci wygrywają, odnoszą zwycięstwa, także nie ciągną ogonów. No a ostatnio Victoria Cup, drugie miejsce, laur dla najlepszego zawodnika, dla Antosia Stroszyńskiego, także cieszymy się.
Jak dodaje prezes, w powiecie ostrzeszowskim konkurencji nie brakuje.
Myślę, że jesteśmy najmniejszą szkółką teraz, ale no, myślę, że znaleźliśmy swoją niszę w Siedlikowie, w Niedźwiedziu. Mamy nadzieję, że tych najlepszych będziemy zawodników gdzieś dalej wypychać, a ci, którzy okażą się jakby chęć do grania w zespole B klasy czy też A klasy, no to będą zasilać nasz zespół seniorski.
Zorganizowanie wspólnej imprezy dla tak dużej liczby zawodników nie było łatwe, lecz zakończyło się sukcesem. Dzieciom rozrywki dostarczał iluzjonista, który momentami potrafił rozbawić ich do łez. Dużych emocji przyniosła też wizyta świętego Mikołaja, który zanim rozdał prezenty, postanowił sprawdzić wiedzę zgromadzonych sportowców. Młodzi adepci zdali ten sprawdzian na piątkę. Równie dobrze poszło im z prezentowaniem swoich piłkarskich umiejętności. Ale czy wszyscy byli w tym roku grzeczni?
Zależy od dnia. Dzieci mają takie różne po prostu okresy. Czasami mają gorsze dni i wtedy dają popalić trenerowi, ale ogólnie można powiedzieć, że współpraca nam się układa bardzo dobrze.
Pracę pod okiem Marcina Kasperczyka bardzo cenią sobie jego podopieczni. Szkoleniowiec od nowego roku skupi się głównie na juniorach.
Jest w stosunku do nas taki kumpelski, próbuje nas zachęcać do różnego rodzaju ćwiczeń, nawet poza treningami. No ogólnie spoko gość.
Zawodnicy z tej kategorii wiekowej powoli myślą już o swojej przyszłości, oczywiście związanej z futbolem.
Chętnie chciałbym wystąpić w Wiktorii, ale problemy lekkie są, ale chętnie bym zagrał tam.
Ja, jeśli wszystko pójdzie dobrze, chciałabym dołączyć do klubu Ślęza Wrocław, no do Wrocławia ogólnie.
Zajęcia w najmłodszej grupie od niedawna prowadzi Grzegorz Karwik, wychowanek Wiktorii Ostrzeszów.
Trzeba dużo cierpliwości, pokory, no ale Po tym miesiącu myślę, że daję radę, że jakoś dotarłem do nich i idzie to w dobrym kierunku.
Dzieci trenujące na co dzień w szkółce piłkarskiej LZS-u Siedlików w ten poniedziałkowy wieczór mogły bawić się wspólnie z kolegami z innych grup młodzieżowych, trenerami, a także rodzicami. Było dużo śmiechu i pozytywnych emocji.